Cześć, witajcie ponownie na kanale Napraw-Komputer. Dzisiaj chyba pierwszy raz na kanale konsola Xbox Series S. Eee, konsola przyszła na brak obrazu. Nie daje obrazu na różnych kablach H D M I, na różnych e, odbiornikach, monitorach, e, telewizorach. W stanie jest e, wizualnym, no takim wskazującym na użytkowanie. Jest trochę brudna. E, chyba nie była otwierana, bo te zaślepki są tutaj e, w stanie nienaruszonym. E, jeżeli chodzi o gniazdo H D M I, to tak przyglądając się mu, moim zdaniem jest ono uszkodzone. Przynajmniej no nie jest osadzone wizualnie tutaj. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. O, może będzie trochę. E, tu widzimy, że to gniazdo jest po prostu krzywe. Zobaczmy, czy ono się będzie tu ruszało. Widzicie? Nie wiem, czy dobrze, ale o, widać trochę. Gniazdo się rusza, więc ja nie będę nawet sprawdzał, nie będę podłączał tej konsoli, bo nie chciałbym retimera uszkodzić, o ile nie jest uszkodzony. Natomiast no, w pierwszej kolejności musimy to gniazdo e, wymienić. Ono trochę tak jakby było wciśnięte do środka. Mam nadzieję, że tam ścieżki bardzo nie ucierpiały. Także zabierzmy się za rozbiórkę konsoli i zobaczymy, jak będzie ten laminat e, wyglądał. Plomby sobie od razu wyrzucamy. Na sprzęcie naprawianym powinna być, powinien być ślad, że coś już było z nim robione, żeby nie można było powiedzieć, że sprzęt jest nieserwisowany na przykład. Ja uważam, że takich informacji przy ewentualnej sprzedaży nie powinno się zatajać, nawet jeśli to nie była jakaś naprawa e, bardzo skomplikowana. W tym wypadku no, wymiana gniazda H D M I akurat w Series S nie jest skomplikowana. Tutaj e, ta konsola jest dość przyjazna, jeśli chodzi o ten temat. Rozkręćmy sobie wszystkie śrubki.
Dobra, odwracamy konsolę i tu nam powinna ta górna część bez problemu zejść. O, w ten sposób. Tu trzeba troszeczkę o, wysunąć, odchylić i do góry nam wyszła. Jeżeli chodzi o zabrudzenia, no tragedii bym powiedział nie ma. To jest taki standardowy kurz na samym wentylatorze. No, też nie ma, że tak powiem, jakichś nadmiernych e, ilości. To sobie odkładamy i rozkręcamy dalej. Tutaj ten moduł z Wi-Fi. Odkręcamy. Dobra, trzecia śrubka prawie odkręcona, dobra. Yy, na pewno nie był nigdy rozbierany. Te śrubki wszystkie tak ciężko się odkręcają, że to jest pierwszy raz, kiedy ta konsola jest otwierana. Tutaj mamy jeszcze moduł przycisku. Też go sobie odkręcimy. Dobra. I śrubka. Z tej strony mamy kolejny moduł radiowy. Też go sobie szybko odkręcimy. Życzyłbym sobie, żeby te ścieżki tam były w całości. Może tylko to gniazdo fizycznie jest uszkodzone, a jego e, mocowanie do płyty jest w porządku. Dobra, teraz sobie zdejmiemy o, tego shielda. Na żadnym z etapów nie ujawniłem śladów korozji, także wszystko wygląda ok. Dobra, wyjmijmy zasilacz. O, tu widzicie, zasilacz ma też termopad, który jest na slocie dodatkowego dysku, którego tutaj oczywiście nie ma. Mostek. W sumie wentylator też możemy sobie już wypiąć. Dobra. I tutaj jest taki a, płaski śrubokręt trzeba wziąć. I tutaj jest taka blaszka, o, którą trzeba bardzo delikatnie do góry wysunąć. O, bo tylko wtedy nam ta płyta główna wyjdzie, bo ona tutaj trzyma to gniazdo U S B.
Teraz musimy sobie odwrócić. Nie, nie musimy. Wystarczy, że do góry o, tą płytę podniesiemy i ona odchodzi. Tutaj są na dysku termopady. Trzeba na nie uważać. I teraz, żeby zdjąć radiator, trzeba tego klampa tutaj, który jest standardowy i charakterystyczny dla Xboxa. Trzeba go tutaj, o, w ten sposób. Są jakieś specjalne narzędzia, ale płaski śrubokręt jest tutaj również wystarczający. Trochę wprawy, odpowiedni właśnie śrubokręcik i ten klamp nam zejdzie. O, trzeba zobaczyć po prostu, gdzie się tutaj ta szczelina zrobiła. O, i tam wsadzić nasz śrubokręt. Nawet chyba może być mniejszy. Nie wiem, czy ten, ten w sumie nie jest mniejszy, ale o, powinien pozwolić nam na o, większe tam odchylenie. Dobra, klamp zdjęty, możemy sobie go odłożyć. I teraz płytkę przewracamy w drugą stronę. Zobaczcie, jak się ładnie nam tutaj namalował okrąg. Później to sprzątniemy. Dobra, weźmy sobie silikonową podkładkę. No i teraz trzeba delikatnie zdjąć ten, ten radiator. Delikatnie go sobie dygamy lewo, prawo. On powinien tutaj odejść w miarę w porządku. Pasty termoprzewodzącej praktycznie tutaj nie ma, więc przy wymianie gniazda H D M I naturalnie będziemy tą pastę wymieniać. No ale widzicie, ona sobie już tutaj zdegradowała, jeżeli można tak powiedzieć. Gniazdo krzywe. Chyba ścieżki są całe, ale sobie to musimy jeszcze potwierdzić, jeszcze sprawdzić. Nie wiem, czy tu będzie tak widać cokolwiek. Zobaczmy. Wydaje się, jakby gniazdo było fizycznie uszkodzone. Ono trochę jest krzywe. A widzicie? Nie wiem, czy widzicie, ale te ścieżki odstają, więc weźmy sobie mikroskop i sprawdźmy, jak to tam będzie wyglądało. Jesteśmy pod mikroskopem. No i chyba nie jest tak dobrze, jak myślałem, bo widzę, że gniazdo jest oderwane. To powiedzmy pozwoli na łatwiejszy demontaż. Tutaj sobie tylko damy, damy sobie spoiwo i będziemy grzali, ale widzę, że tutaj chyba te ścieżki są pouszkadzane, więc Więc będzie troszeczkę zabawy z regeneracją, ale myślę, że sobie z tym poradzimy. Zobaczymy, czy wszystkie, zobaczymy, czy, czy tylko niektóre. Także zabieram się do demontażu tego gniazda. Ok, gniazdo wylutowane, jak możecie zobaczyć, no to tutaj troszeczkę się podziało. I mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć pól lutowniczych jest yy, uszkodzonych. Natomiast w tym przypadku nie będę tutaj odtwarzał tych ścieżek, ponieważ mamy tutaj bardzo ładnie odkryte te ścieżki i po prostu jak przylutuję gniazdo do tego, co tutaj zostało, to poprowadzę druciki, tak żeby to, żeby tutaj nie kombinować z tym polem lutowniczym, bo to tak naprawdę nic nie da, nie będzie to jakoś wzmacniało tej konstrukcji. Będziemy po prostu musieli tutaj bardzo dobrze na tych polach masowych przymocować samo gniazdo. I tutaj jedno pole też jest masa. Teoretycznie moglibyśmy tego nie odtwarzać, natomiast ja tak już dla jakby dla rzetelności, jak tutaj wlutuję to gniazdo, to po prostu zrobię do masy połączenie drucikiem i też powinno być ok. Także teraz zaleję to solder maską, żeby wyrównać tutaj tą przestrzeń, żeby to gniazdo po prostu równo leżało, żeby te piny mi się tam do środka nie wyginały. No to jest minimalna głębokość, no ale mimo wszystko będzie mi trochę łatwiej lutować, trochę zabezpieczę to, to miejsce, ten laminat, no i potem już będziemy sobie dokonywać drutowania.
Ok, gniazdo wymienione. No, wcale nie poszło tak łatwo, jak myślałem. Jak widzieliście, nie wyrównywałem tam najpierw solder maską tej powierzchni. Uznałem, że to bez sensu, bo nawet tam chyba jedną czy dwie ścieżki udało się pod pod <clears throat> ten pin schować. Myślę, że wyszło to ok, jeśli chodzi o lutowanie. Gniazdo trzyma się porządnie. No wiadomo, jeżeli ktoś będzie wkładał kabel do gniazda i nim ruszał albo przenosił konsolę, no to nie da się uchronić przed taką mechaniczną usterką, która miała tutaj miejsce. Natomiast e, przy normalnym użytkowaniu to gniazdo nie powinno się więcej uszkodzić. Także ja teraz e, wymienię tutaj pastę, złożę konsolę na spokojnie, już Was nie będę tym zanudzał i widzimy się na e, teście gniazda H D M I. Zobaczymy, czy ta konsola da nam obraz. Dobra, konsola złożona, wszystko jest podłączone. E, prąd H D M I z mikroskopu i kabel U S B C do pada. Pad podłączony. Jeszcze nie uruchamiałem, także nie wiem, czy działa. Wspólnie zobaczymy. Pokażmy obraz i klikamy logo Xbox. Dźwięk uruchamiania był. Dioda się świeci, ale czy będzie obraz? Zrobiło się czarny ekran i widzimy, że jest logo Xbox. Także gniazdo H D M I po wymianie e, daje obraz. Zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało, jeżeli chodzi o, mm, o uruchomienie, ale widzę, że, e, że konsola jest wyzerowana. Uruchomimy sobie pada. Dobra, zmieńmy na polski. Zobaczymy, czy trzeba będzie się logować na koncie. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent tak. Łączymy się. Jak będzie trzeba się logować, no to, to nic nie sprawdzimy. Jak nie będzie trzeba, to wejdziemy sobie do systemu. Konsola się aktualizuje. Wychodzi na to, że albo nie była długo użytkowana, albo przed użyciem została zresetowana do ustawień fabrycznych. Chyba jest teraz restart, bo jest aktualizacja. To też dobrze, bo będziemy mogli zobaczyć, czy wzbudzi się ponownie. Widzimy, że tak. Logo pojawia się. Także wychodzi na to, że nam się ta naprawa udała. No i widzimy, że musimy się zalogować do konta, także ja nie będę tego oczywiście robił, nie będę logował się na swoje konta.
na cudzej konsoli, także widzimy i słyszymy się na podsumowaniu. I podsumowując naprawę, konsola Xbox Series S, e, brak obrazu. E, po wstępnych oględzinach od razu było widać, że problem e, leży w gnieździe H D M I. Po rozebraniu okazało się, że gniazdo jest no wręcz wyrwane z płyty głównej, czyli prawdopodobnie było tak, że konsola upadła, tak? Dlatego, że zobaczcie, później już przy składaniu odkryłem, że tutaj ten róg jest troszeczkę jakby zgnieciony. No, no i tutaj również widzimy, że tak jakby ta konsola y, upadła, także prawdopodobnie to było przyczyną tego mechanicznego y, uszkodzenia. Y, Trzeba było zregenerować kilka ścieżek, y, wymienić oczywiście gniazdo H D M I na nowe. No i po tych czynnościach, po wymianie pasty, pełnej konserwacji, tak żeby ta konsola już na gotowo była sprawna i nie trzeba było w nią jakby ingerować w inny sposób. Prawidłowo daje obraz. Niestety nie mogłem przetestować w żadnej grze, dlatego że konsola jest wyzerowana, natomiast no, problemem był brak obrazu. Ten obraz w tym momencie jest, więc to, co mieliśmy naprawić, naprawione zostało. Dzięki bardzo za oglądanie kolejnego materiału serwisowego. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, a jeżeli macie coś do naprawy, to w opisie jest link do strony internetowej, na której wypełniacie krótki formularz, dostarczacie sprzęt osobiście lub wysyłkowo, a ja go dla Was diagnozuję i naprawiam. W tym odcinku to wszystko. Trzymajcie się, cześć, do następnego.